Witam wszystkich w nowym odcinku z dalszej części naprawy przenośnika taśmowego. Chcę teraz dorobić zaczep do niego, więc tak pokrótce już tam sobie wymyśliłem, jak to ma być. Teraz muszę przyciąć ten profil zamknięty na odpowiednią długość. Do tego profila zamkniętego przyspawam ten właśnie końcówkę zaczepu, nie? I to będzie no prawie że wszystko, nie? I muszę wtedy wszystko razem wspawać tam w to ramę przenośnika. No, taki jest plan. Zabieram się do spawania. O, Krzysztof tak zrobił, że dał jeszcze tutaj wzmocnienie, ponieważ słabo mi wyszło trochę pospawanie od spodu, nie? Bo to jest przynajmniej dla mnie to jest ciężko się robi. Tym bardziej, że jedna rura jest nowa, a druga jest pordzewiała, wiesz, <laughs> szrot totalny. W miarę szybko się nie weźmie pistoletu, to można dziurkę szybko zrobić. Taki jest pordzewiały materiał. A tutaj dałem po prostu drugi płaskownik na połączenia. Zaspawałem to ładnie, materiałem z tego płaskownika oblałem, także to teraz powinno trzymać, nie? No, jeszcze tutaj teraz ten walec zamontuję. Najpierw ten płaskownik przyspawam jeszcze z drugiej strony i zajmę się tutaj już mocowaniem tego walca, nie? Z przedniego. No, ostatni element dorabiania w taśmociągu tych rzeczy. Teraz muszę dorobić tulejki na 2 cm 6 mm albo 26 mm, o tak może. 26 mm to są dystanse między pierścieniem uszczelniającym łożysko a łożyskiem nastawnym. Bo tam jest luz po prostu i te stare pierścienie, co były wcześniej, spełniały funkcję tamtych dystansów mocowań do naciągu, no to nie spełniają tej teraz funkcji, bo są za wąskie. O, tak to już wstępnie wygląda i tak już zostanie, nie? Tu przychodzi jeszcze jeden kątownik z śrubą właśnie do regulacji naciągu tej rolki, nie? Tutaj. A pierścień, który dorabiam, znajduje się o tutaj, w tym miejscu. I on jest tutaj za wąski, dlatego ten wylatuje stąd i wlatuje tutaj nowy, nie? Będę musiał tę śrubę skrócić, bo ona za długa jest. Tylko po prostu nie wiem, jak ta taśma naciągnięta, czy jeszcze trzeba ją naciągnąć, czy nie. Ale to trzeba silnik uruchomić, żeby można było stwierdzić, czy to jest dobrze, czy nie. Więc jeżeli już to się zrobi, wtedy jeszcze naciągnie się taśmę i wtedy się upierdzieli ten pręt bliżej. Dwie nakrętki się da i nie będzie tego wystającego tutaj, nie? No, ale Krzysztof zadziałał.
Elegancko. No, jeszcze zaczep będę musiał dorobić, ale to już na inny czas zostawiam. I tutaj właśnie już mam zarys zrobiony tego płaskownika. Muszę tylko dziurę wywiercić pod te otwory, co tam mam. Niewiadomego pochodzenia i celu, ale teraz wiem, że mi się przydadzą. I teraz tak, o, tu jest. Dam ten profil zamknięty. To nie jest gruby materiał, jakieś 2 mm, może 3. I do tego przyspawam wtedy ten tutaj zaczep. O, w ten sposób. Wszystko razem połączę i będzie cacy. To nie jest ciężka konstrukcja, czyli to powinno spokojnie wystarczyć, nie? Co tutaj jest. No, dobra, taki jest plan zrobienia tego. A jak wyjdzie, to nie wiadomo. Krzysztof ciągle tarcz używa i ciągle bierze nowo, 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 nowo. No i zobaczcie, ile tych nowych, tych starych się zostało. O, to jakaś gruba, to nie. Też nie. Dobra, wykorzystam je teraz do cięcia. Tutaj. Ja tak szlifuję, a nie poznaczyłem, z której strony będę spawał. Dobra. Ja to dobry jestem jednak. Idę przymierzę, zobaczę, jak to będzie wyglądało. Wiadomo, o co chodzi. Tak. Tu muszę poszlifować, bo tu będzie ta rama. Tu muszę poszlifować, to muszę zeszlifować. W sumie to tak może już być prawie. No i tu przyjdzie ten profil zamknięty, nie? Do tego miejsca. Trochę tak więcej, nie wiem, może tutaj gdzieś. Dobra. Tu zastanawia mnie ten otwór. Miał być 11 mm, a to chyba dziesiątka jest. Jeszcze lepiej. Coś taki mały ten otwór. Kurde. To chyba dziesiątka to nie jest. <laughs> Patrzę teraz, że to jest dziewiątka.
Ktoś mi tutaj w wiertłach namieszał. Nie wiem, o co chodzi. O, tu mam taki fajny przymiar do mierzenia sobie właśnie otworów. I patrzę, nie, który tam jest. Dziesiątka. No dziesiątka jest. Nie no, trochę jakby nie ten. Już obrywany jest. Nie no dobrze, dziesiątka. To czemu mi ta śruba nie wchodzi dziesiątka? To może dziesiątka jest? Czy dwunastka? Może dwunastka była. No ale to dziesiątka jest, tak faktem, no to ja chciałem 11. Nie to wziąłem. O, to jest 11 i to jest chyba 11. No, zobaczymy. Tu jest dziesiątka. Tak może. Dziesiątka nie pasuje. 10,5 też nie. O, 11. To jest 11, dobrze. To jest 11. To na ten musiałem wiertło wywiercić. O, fajnie, fajnie, fajnie. Wiercimy dalej. Cool. Powiem wam, że bo i sam te wiertła kupiłem, nie? To są wiertła z Lidla, Parkside'a i jak to Parkside, nie? Jeden materiał jest dobry, drugi nie. I kupiłem dla siebie na te wiertła, no i potem szefowi mówiłem, szef, kup wiertła, bo są fajne w Lidlu, nie? No i kupił, takie same jak ja. I powiem wam, że naprawdę dają radę. Twardy materiał, a tu widzieliście, bez problemu. Ciach, wywiercone. Te otwornice bimetalowe, tak samo. Ostatnio co wierciłem, metal na centymetr chyba, czy na półtora gruby. Ciach, wywiercone. O, tu jest. Na centymetr jest. Zobaczcie. Cztery otworki, to otwornica bimetalowo Parkside'a, bez problemu, wywierciło. I to już nie pierwszy raz to otwornicę robię. Któryś raz z rzędu i cały czas ostra. Kurde. Naprawdę godny polecenia towar. Te otwornice bimetalowe to jest cały komplecik i wiertła do metalu. Ekstra. Tu dam takie jeszcze dodatkowo kątowniki spawam. Obspawam to dookoła. Tutaj dam kątownik jeszcze, tak samo zaspawam to. Powinno trzymać. Dużo tutaj nie będę się wysilał. Dobra, idę smarować następny materiał.
No i dobra. Idę przymierzę, zobaczę, jak to będzie pasować. I co, zaraz będę. A jeszcze to obetnę, tą rurkę. Tak na razie zapunktuję, żeby to po prostu w miarę się trzymało. Nie będę tego spawał na razie na full. Jeszcze będę, tak, jeszcze raz pójdę z tym wszystkim do przodu, do przenośnika i wmontuję po prostu, zobaczę, jak to będzie tam leżało. I wtedy wezmę spawarkę, przeciągnę tam do niego i zapunktuję tak samo ze wszystkim. Odkręcę te śruby z blachami i przyniosę, wtedy będę spawał.
Wstępnie już pospawałem. Trochę podniosłem przód do góry, żeby po zaczepieniu do ciągnika czy do tego po prostu zaczep w miarę równo leżał, nie? Chciałem to na dole w ogóle zrobić, żeby cała ta belka leżała na dole, ale tak kurde patrzę, że te blaszki trochę przysłabe są, żeby to belka leżała na dole, nie? Tak przynajmniej centymetrowe, żeby były te tutaj płaskowniki. I wtedy można by było na dole to zrobić, nie? No ale z drugiej strony, kurde, cały czas by leżało to w wodzie. Gdzie by nie położył na ziemi czy tego, to cały czas to by na ziemi leżało. No i tam jeszcze spawałem wzmocnienie, bo tutaj spawałem cały ten przód. To mówię, do tego jak dospawam płaskownik, no to wraz to będzie słabe, nie? Czyli wzmocnienie dam od wewnątrz, to jak tutaj przyspawałem, nie? I tam do ramy dalszej będzie dospawane. To będzie na pewno mocniejszy. No wiadomo, to nie będzie służyło do transportu po drogach, tylko od szopy do szopy. No ale to też musi być jakoś tutaj wzmocnione, żeby nie oberwało się to razem ze wszystkim, nie? Bo i tak może być. No i kolejna dobra robota wykonana.